Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam na relacje plus, w których zobaczycie, co działo się na trybunach niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi Gieksa ultrasuje w Legnicy, kibice pod bramami, kibole z okręgówki. Zapraszam na piknik. Około dwudziestu kibiców z Nowego Sącza znalazło się tego dnia na trybunach gospodarzy. Mecz Arki z Sandecją rozgrywany był w przeddzień jedenastej rocznicy śmierci Mariego. W związku z tym na trybunach nastała minuta ciszy, a nad głowami arkowców pojawiła się kartoniada przedstawiająca krzyż, a chwilę później została rozwinięta sektorówka z wizerunkiem świętej pamięci Mariego oraz datą śmierci. Kibice na płocie wywiesili sporo flag, łącznie ten mecz oglądało prawie pięć i pół tysiąca widzów. Początkowo gieksiarze na to spotkanie otrzymali pięćset wejściówek, ale po negocjacjach zapadła decyzja, że może ich przyjechać więcej. Tak więc do Legnicy wybrały się sześćset siedemdziesiąt cztery osoby, z czego na sektor gości weszło sześćset sześćdziesiąt dziewięć. W tej liczbie było ponad czterdziestu fanów Górnika Zabrze, piętnastu J K S Jarosław i siedmiu Banika Ostrawa. Na płocie wywiesili kilka flag, w tym jedną Banika oraz Górnika. Kibice na początku meczu zaprezentowali oprawę, której hasłem przewodnim było szaleńcy z Bukowej. Gospodarze oprócz standardowych flag wywiesili też trans dla ziomków za murami. W Legnicy zasiadło dwa i pół tysiąca widzów.
Nafciarze do Ząbek wybrali się transportem kołowym w sto osiemdziesiąt pięć osób, z czego tylko sto czterdzieści dziewięć mogło wejść na sektor. Kibice na stadion wchodzili przez większość spotkania. Doping rozpoczęli dopiero pod koniec pierwszej połowy. Łącznie w Ząbkach obecnych było około siedemset widzów. Goście z Ostrowca do Głogowa podróżowali różnymi środkami transportu. Na miejscu meldują się w dziewięćdziesiąt dwie osoby. Nie wszystkim udało się jednak wejść na stadion. Jedną osobę zatrzymano za próbę wniesienia pirotechniki. Kibice Ostrovii na sektorze wywiesili pięć flag oraz trans dla ziomka za kratami. W drugiej połowie prezentują oprawę złożoną z sektorówki, flag i skromnej pirotechniki. Po meczu ochroniarze chcą zawinąć jedną osobę za odpalenie piro. Goście barykadują wejście w autokarze i bronią kolegę przez półtorej godziny, po czym zawijają go smutni panowie. Kibice Chrobrego na swoim sektorze wieszają sześć flag oraz transparent przypominający o wyjeździe do Opola. Również gospodarze przygotowali na to spotkanie skromną oprawę. Składała się na nią sektorówka oraz pomarańczowe i czarne flagi po bokach. Na stadionie obecnych było ponad tysiąc widzów. Kibice Odry do Katowic wybrali się autokarami. Na stadion nie wszyscy zostają wpuszczeni, w związku z czym decydują, że udadzą się do Bytomia na mecz Polonii Bytom z U K P Zielona Góra. Stalówka w Elblągu zjawia się w sto trzydzieści pięć osób, w tym dziewięciu kibiców Stali Gorzyce. Tego dnia na płocie debiut zalicza flaga Samraci Południa. Olimpia w swoim sektorze wiesza kilka flag. Jeden z kibiców gospodarzy próbował skroić bramkarzowi gości szalik, jednak złapał go jeden z rezerwowych Stali. W Elblągu obecnych było około tysiąc widzów. Kibice Wigier w podróż do Puław wybrali się w pięćdziesiąt pięć głów. Na sektorze wieszają dwie flagi. W drugiej połowie prezentują sektorówkę Wigry on Tour. Na stadionie zasiadło około sześćset widzów. Gospodarze na tym meczu prezentują oprawę składającą się z flagowiska oraz konfetti. Ten mecz na żywo oglądało około pięciuset widzów.
Kibiców K S O przed tym meczem dochodziły słuchy o śmiesznej ilości miejsc, jaką przydzielono im na stadionie w Sandomierzu. W związku z tym nie mobilizowali się na ten wyjazd. Mimo to na zbiórce pojawiło się około dwustu fanów K S O oraz trzydziestu wspierających ich kibiców Powiślanki. Do Sandomierza docierają w około dwudziestej minucie meczu z powodu nadmiernie wolnej prędkości, jaką narzucili im smutni panowie. Pod stadionem dowiedzieli się, że ich liczba jest zbyt wysoka i na sektor nie wejdą. Zostają pod płotem do około osiemdziesiątej minuty meczu i wracają do Ostrowca. Wisła utworzyła młyn na trzech sektorach, a ich liczba sięgała siedemset głów. Wspierały ich ekipy Dożgior Miszkolc w dwadzieścia cztery osoby, Siarka Tarnobrzeg w dwieście osiemdziesiąt oraz G K S Bełchatów w dziewiętnastu. Na płotach wywiesili dwanaście flag, w tym trzy ziomków z Węgier oraz dwie siarki. Oprócz tego wisiał transparent z pozdrowieniami do więzienia. Wraz z rozpoczęciem spotkania rzucają konfetti. W drugiej połowie wieszają transsekcja kibolska Sandomierz, a do tego machają flagami. Na trybunach łącznie zasiadło dziewięćset widzów. Na zgodowy mecz pomiędzy Beskidem a Górnikiem przyjechało trzydziestu kibiców z Lubiąża. Mieli ze sobą jedną flagę. Wspólnie z gospodarzami utworzyli około dziewięćdziesięcioosobowy młyn. Podczas meczu zaprezentowana została oprawa, na którą składał się podświetlany transparent. Beskid, Górnik, wspólne plany oraz cele, stadionowi przyjaciele. Do tego trzymano sreberka w barwach obydwu klubów oraz odpalono pirotechnikę. Na stadionie obecnych było w sumie około trzystu widzów.
Panowie, to jest mecz piłkarski, to nie są zam- to nie jest zamach na ludzi.
Nie umiesz oglądać meczu, wyjść z boiska. Przyjaciel Beskidu, jeden z drugim.
Ł K S wypełnił galerę do ostatniego miejsca. Na płotach wywiesili kilka flag. Nad głowami kibiców można było zauważyć sporo transparentów. Ten mecz obejrzało około dwóch tysięcy widzów. Na ten wyjazd Karkonosze wybrały się w około sto osiemdziesiąt głów. Wywiesili na stadionie siedem flag i trans P D W. Podczas meczu zaprezentowali trzy oprawy. Pierwsza to sektorówka Karkonosze on Tour w asyście rac. Na drugą składały się sreberka w barwach oraz strobole, a na sam koniec odpalili dziesięć ogni wrocławskich. Gospodarze utworzyli spory młyn i wywiesili kilka flag. W trakcie meczu także odpalili race. Łącznie na tym meczu obecnych było około dwóch tysięcy widzów. W młynie Nysy na pierwszym meczu rundy wiosennej u siebie pojawiło się około siedemdziesiąt osób. Oprócz flag gospodarzy wisiała także flaga ich braci z Nowej Rudy. Na początku spotkania rzucają serpentyny oraz prezentują biało-niebieską baloniadę. W około trzydziestej minucie meczu odpalają race, do których machają flagami. W drugiej połowie znowu bawią się pirotechniką, na którą składały się niebieskie świece dymne, stroboskopy oraz petardy hukowe. Wszystko uzupełnili flagami na kijach.
W Kępnie stawiło się około stu fanów z Krotoszyna. W tej liczbie było pięciu kibiców z Jarocina, siedmiu z Czarnego Lasu oraz kilka osób z Pępowa. Na płocie wywiesili sześć flag. Wraz z początkiem drugiej połowy goście utworzyli szachownicę ze sreberek w barwach Astry oraz odpalili pirotechnikę. Trochę później zaprezentowali drugą oprawę, na którą składały się flagi na kijach oraz sporo pirotechniki, przez co mecz został na chwilę przerwany. Na sam koniec nad głowami pojawiła się sektorówka ze Spartanem. Na pierwszym wyjeździe w tej rundzie w Koninie melduje się czterdziestu ośmiu kibiców Obrzanki w jednakowych szalikach. Na płocie wywiesili trans na wzór szali, a do tego machają flagami. Po zdjęciu transparentu na ogrodzeniu wisiały cztery flagi. Gospodarze uformowali około studwudziestoosobowy młyn również z czterema flagami. Na tym meczu kibice Soły składającej się z bardzo młodego pokolenia uformowali osiemnastoosobowy młyn z jedną flagą. W pierwszej połowie wywiesili transparent „Wiosna się zaczęła, żarty się skończyły", do którego odpalili trzy świece dymne. W drugiej połowie jeden z kibiców przebiegł się koło bramki gości z dwoma odpalonymi świecami. Łącznie na stadionie zgromadziło się sześćset osób. W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Zapraszam również do oglądania relacji z trybun Ekstraklasy. Wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Oglądajcie Piknik T V.